Dobry wieczór, dzień dobry, szczęść Boże, cześć, witaj. Nie wiem, gdzie jesteś, która do ciebie godzina. U mnie jest 2:00 w nocy. Jest trochę zimno, ale nie jakoś bardzo, jest strasznie ciemno. A to znaczy, że to jest świetna pora na to, żeby przyszedł Pan Bóg. Dlatego, że On przychodzi tak jak złodziej w nocy. Za 2 dni rozpoczynamy Adwent, a to znaczy, że zacznie się czas, kiedy On będzie przychodził jak złodziej w nocy. Bardzo Cię zapraszam na adwentowe, internetowe rekolekcje, które nazywają się Nocny Złodziej. Będzie je można znaleźć na Facebooku, gdziekolwiek w internecie. Jeżeli tylko masz chęć i czas, to proszę Cię, daj szansę. Nieważne, czy jesteś wierzący, czy niewierzący, czy chce Ci się słuchać, czy Ci się nie chce. Spróbuj sobie dać chociaż odrobinę szansy na to, że On będzie mógł do Ciebie przyjść. On jest przebiegły. On potrafi wejść w takie miejsca, które są zamknięte, bo On jest najlepszym złodziejem świata. Jeżeli tylko zechcesz, to zapraszam Cię. Przez cały Adwent Nocny Złodziej. Rekolekcje dla tych, którzy czekają na świt. Mam nadzieję, do zobaczenia.